Cześć, już wróciłem. <laughs> Wróciłem. Yy, Mówiłem, że około trzynastej wrócę. Yy, z resetem kompa. Jest trzynasta dwadzieścia. Yy, aha. X D, zapomniałem słuchawek ubrać. No więc mówiłem, że wrócę tutaj trzynastej. Yy, Jak wiecie, jest trzynasta dwadzieścia. E, No i tak teraz do- dopiero dlatego, że wyskakiwałem jakieś błędy w tym. Chyba. No jakoś tak. E, Będę grał moim agentem. Czekajcie, gdzie on jest. E, Tutaj, Kajo. Kaj. Nie wiem, to jest na razie mój ulubiony, ale w sumie jedyny, którego odblokowałem po tym. Nie, no są żarty jakieś. Closed party, open party. Nie, no naprawdę. Aha, bo to jest deathmatch, nie wiem, no na... The following members can't active. Nie, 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 nie wytrzymam. Godzinę próbuję się dostać do Valoranta, a jak już dostałem się do tego Valoranta, to mi wyskoczył błąd na półtorej godziny. Dobra, to co? Yy, z Valorantem nie wyszło. Ale nie wiem, co możemy zrobić tak naprawdę. Live będzie trwał teraz do szesnastej i nie zamierzam go przerwać. Bo jak obiecałem, to obiecałem. Więc wejdę sobie na YouTube'a. Zobaczę, co tu się dzieje. Może jest coś ciekawego. Kamos dalej ma live'a, to może do niego na live'a wbijemy. Mm. W ogóle bardzo jestem y, zadowolony. Jak widzicie, mam dwanaście już. Y, a czyli od pierwszego live'a, który stworzyłem. Bardzo z tego powodu zadowolony. A tu może dwóch, tak? Tak. Okej. No, jeszcze mi wczytuje. Kurde, szkoda trochę.